Wiesz co, świetnie grałaś na wczorajszym koncercie. Tak, dzięki. A co ty taka smutna jesteś? No, bo... No, pokłóciłam się z Saszą. No, a może to i dobrze? No nie wiem, ale z Lailą też. No to idź ją przeproś, pokłóć się z nią. Hmm. Dobra, idę do niej. No. Ale wiesz co, najpierw muszę iść do szafki. Dobra, okej, ja też muszę lecieć. Cześć. Okej. Hmm, co to jest? Odwal się od Jake'a. Zrezygnuj z kariery, albo jemu i twojej rodzinie stanie się coś złego. Hmm, kto mógł mi to podłożyć?
Mm, hej Whitney.
Ym, cześć.
Mm, wiesz co? Chciałam tylko ci pogratulować tej wygranej za koncert, jak tak ciągle mówiłaś. Y, A ty miałaś mi też pogratulować, że dobrze śpiewałam, prawda? Wczoraj tak mówiłaś.
Eee, no, mówiłam. Wiesz co, sorki za wczoraj. Pogodzimy się?
Ym, wiesz co? Nie jestem przekonana. Mm. W końcu oddałaś mi przyjaciółkę. Dzięki. <laughs>
Nie ma za co. Schowam tą jedną wielką głupotę.
Czy kto mógł mi to podłożyć? Cześć, Whitney! Spokojnie, to tylko ja. Tak, teraz już wiem. Hmm, coś się stało? Taka przestraszona jesteś? Mm, nie, nic się nie stało. Wiesz co, bo koledzy na mnie czekają, a ja przyszedłem ci jeszcze raz po- powiedzieć, że świetnie śpiewałaś na tym koncercie. No, dzięki. No, to leć. Cześć.
Wiesz co? Zauważyłam, że Whitney chodzi z Jake'em. Tak, też to zauważyłam. Ale wiesz co? Tak się zastanowiłam. Przecież jak gdy ja chodziłam z Jake'em, to Whitney y, popsuła naszą parę, można powiedzieć. Więc jak Whitney z nim chodzi, zrobię to samo. <laughs> Spoko.
Cześć, Sasza.
Yy, hejka?
Wiesz co, bo y, mam do siebie pytanie, czy y, może chciałabyś pójść ze mną do kina?
Yy, no...
No, tak, tak, tak.
Yy, to może daj mi chwilę się zastanowić, okej? Taką dłuższą.
Dobra, to kiedy mi powiesz?
Yy, gdy się zastanowię.
Dobra, to ja lecę, cześć.
Pa, pa. Więc ile będziesz się zastanawiała? Yy, z tydzień lub dwa lub wcale. Ta, spoko. Yy, cześć Whitney.
Cześć, Laila.
Yy, słuchaj, bo ja bym cię o, yy, chciała bardzo, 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 bardzo sto razy przeprosić. Bardzo naprawdę, nie wiem, co we mnie wstąpiło, ale to trochę, nie wiem, czy zazdrość, czy coś.
No, przeprosiny przyjęte. Nie masz...
Spoko, wiesz co, zrobię co chcesz. W końcu, w, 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 słuchaj, bo wybaczyłaś mi, a to yy, za takie coś to trochę dziwne.
Yy, nie, Laila, nie. Nie musisz nic robić. Albo wiesz co, znajdzie się jedna rzecz, o którą mogłabym cię poprosić, bo zdaje mi się, że Zuza z Saszą coś knują i czy mogłabyś podsłuchać, o czym rozmawiają?
Mm. Ta, jasne, albo wiesz co, wstąpię do ich paczki tak na chwilę, nie? I będę ci donosiła informacje.
No, bo one myślą, że jesteśmy nadal pokłócone, więc nie będą nawet nic podejrzewać. Także nie zachowuj się tak jak...
Whitney, i ja mam ciebie przepraszać? Aktorstwo. Yy, weź się ogarnij, co? Yy, znajdź sobie inną przyjaciółkę. To tylko wiesz, wiesz, nie?
Ta. No, na pewno znajdę sobie lepszą przyjaciółkę od ciebie.
Ta, o ile jakaś cię zechce. <laughs>
Laila jest świetna, o Boże.
<laughs> Teraz na pewno wszyscy myślą, że jesteśmy skłócone. O, cześć Sasza, cześć Zuza. Yy, cześć. Słuchajcie, czy wy też nie zna-, czy wy też nie lubicie Whitney? Ja normalnie... Ona tylko ta sława Boże, na, szczerze mówiąc, ja jej zazdroszczę. E, więc, więc no, my też, tak. Słuchajcie, mm, bo ja sobie myślałam, by zrobić jej jakiegoś takiego psikusa niby. E, wiesz co? Masz bardzo podobny tok myślenia jak my. No, więc może, nie wiem, masz jakiś pomysł jak... Bo my sobie myślimy, czy masz jakiś pomysł, by zniszczyć jej relację z Jake'em. No, nie, jeszcze nie mam żadnego pomysłu, ale jak będę miała, to wam powiem. Spoko. <laughs> Dobra, więc ja lecę, bo już dzwonek i muszę siedzieć z Whitney oczywiście. Cześć. Przynajmniej jest jakaś osoba, która popiera nasze zdanie.
No i co się dowiedziałaś?
Niewiele, bo to tylko to jedna rozmowa, ale one chcą skłócić ciebie i Jake'a. Dopytam się czemu i tak dalej.
Okej, dobra, to chodźmy szybko do klasy.
No. Ja nie wiem.
Przysyłaliście sobie liściki na lekcji i co, czego się dowiedziałaś?
Bo wiesz, że Jake bierze udział w tym konkursie malarskim, nie?
No tak, tak.
To one chcą pomazać jego pracę, nie wiem, rozwalić coś takiego i, i później swalić na ciebie, podejść do, do nie, niego i, i mu o, o, opowiedzieć, że niby zazdrosna byłaś, że on lepiej od ciebie to robi, czy coś takiego.
Ej, ale trzeba po prostu coś na to poradzić, kurde, masz jakiś pomysł?
Chyba mam.
No to dawaj.
Wiesz co, myślę, byśmy niby, jak będzie jego praca, to byśmy tą pracę zabrały i podłożyły jakąś inną, taką, co, co byśmy my zrobiły, jakąś taką na odwal, na szybko, nie? I one by tą naszą zniszczyły.
Ej, jesteś genialna.
No spoko. Więc ja pójdę do Saszy i Zuzy.
Dobra, spoko. Cześć, Whitney. Cześć. Wiesz co, bo mam do ciebie pytanie. Słucham. Bo ja robię tą pracę na konkurs malarski. No tak, wiem. I mam pytanie, czy byś do mnie przyszła i tak jakby mi trochę pomogła? Yy, ta, jasne, a kiedy? Yy, to może jutro, bo ta, tą pracę już trzeba oddać na piątek. Spoko.
Cześć dziewczyny. Czemu rozmawiałaś z Whitney? Ty? Yy, musiała mi trochę powiedzieć, jaka z niej idiotka, nie będę dawała jej spokoju. Hehe, spoko.
Wiesz co, Whitney, to był dobry pomysł, żeby zacząć wcześniej. No, masz rację. Hm, więc tak prezentuje się mój pokój. Boże, on jest śliczny! Te łóżko, Boże, ono jest cudowne! Oj, nie przesadzaj, też masz bardzo ładny pokój. Ale nie tak ładny jak twój. Ehm, no, dzięki. To wiesz co, zajmiemy się już tą pracą. Pójdę po sztalugę. Zaczekaj tu chwilkę. Nie ma sprawy. Hm, rozejrzę się tu trochę. Hm. Dobra, nie powinnam, ale sprawdzę, co ma w tej szufladzie. Mysz. Zabawka. Nie no, spoko. Hm, fajny ma telewizor. Medal za pierwsze miejsce. Szczotka. Żołędź. Nie no, spoko. Już jestem. Wow, jaka duża ta sztaluga. No, to teraz tylko wziąć się za malowanie. Przesunę stolik, żeby było więcej miejsca. Mhm. Hmm, chyba tutaj czegoś brakuje. Um, czego tutaj może brakować? No nie wiem, może kartki? No ta, jasne, idę po kartkę. Ta. Hmm, to jest chyba Bristol, co nie? No tak. Teraz muszę go założyć na sztalugę. Hmm, no dobra, to co malujemy? Może coś, co siedzi ci w wyobraźni, bo nikt inny na to nie wpadnie. Whitney, ty to masz pomysły. Hmm. No dzięki. Dobra, tylko co ja mogę... Mam! No, to teraz to przelej na papier. To chyba nie będzie takie trudne.
Pond five dot com.
W tylu mękach i cierpieniach wreszcie to skończyliśmy. No, bez ciebie by mi się nie udało.
Pond five dot com.
Dzięki. Hmm, myślisz, że uda mi się wygrać konkurs? Ty się mnie jeszcze pytasz?
Pond five dot com.
Przecież to jest oczywiste. To... to jest znakomite. Naprawdę tak myślisz? No jasne.
Pond five dot com.